Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to 11. odcinek z serii Przygoda, znaczy 10. odcinek, tak, 10. odcinek z serii Przygoda w Minecraft. Bardzo, ale tu bardzo dużo się pozmieniało w wyglądzie mojego Minecrafta, bo nie grałem poza odcinkiem jeszcze. Mamy tekstur paka takiego, że na przykład widzę, ile różne moby mają HP. Mam niektóre te bloki, rudy i takie, na przykład moje narzędzie. Widać, że jest 3D, tutaj siekierkę widać. Mam na przykład no drzwi i pieska mam takiego realistycznego. Oczywiście słońce, chmury i to wszystko ładnie jest. I plan na dzisiejszy odcinek jest taki, żeby zacząć się szykować już do zabicia smoka, bo już od dawna mieliśmy to zrobić. Da, i co, wam pokazałem już wszystko, jakie mam nowe rzeczy i co, dobra. Może zacznijmy od tego, że pójdę zabić świnki, bo mam mega mało jedzenia. Widzicie, jak to wygląda tutaj? Po prostu wszystkie, patrzcie, pyk. To wszystko widać, dobra. Oj, chyba trochę za dużo. Dobra, będzie na później. Dobra. Lecimy, lecimy. Czy mamy już jedzonko? Dobra. Teraz zrobimy sobie taką, widzowie, skrzynkę, w której będziemy odkładać rzeczy. Spodziewajcie się, widzowie, niedługo, tak na oko, za 2 tygodnie kolejnego Manhunta. Wiem, w ogóle, widzowie, ja nie wiem, co wy odwaliliście w tym Manhuncie tym trzecim. Przecież wy tam wbiliście tyle lajków, nie wiem, ja nie wiem, jak wy to zrobiliście. A zrobimy sobie 8 skrzynek jeszcze tak na później. To będzie taki mały magazyn. Kurde, i widzowie, my jeszcze domu nie mamy. Tak długo gramy na tym świecie, a jeszcze nawet tego domu nie mamy. To jest dziwne trochę. A tu mamy skrzynkę, to tak. To jest jakiś syf, to wywalimy. To też. A jedzenie odłożymy. A, widzowie, jeszcze przed nagraniem Manhunta nagrywałem, miałem pierwsze podejście do nagrania odcinka Przygoda w Minecraft 10. Teraz mamy 10, ale miało być wcześniej jeszcze 10. Bo właśnie na tym nagraniu ozdobiłem naszą tą Farmę tych. Uleczarkę zombia, tego, villagerów. Ale mi nie wypaliło, bo zapomniałem to wrzucić, a to było już po Manhuncie. A ja właśnie na tym odcinku zapowiadałem, że dopiero będzie za 2 tygodnie ten Manhunt, więc powiedziałem, no już nie wrzucam tego, bo za późno, za dużo z tym zlekałem. I co, dobra, szykujmy się. W ogóle fajnie te potki wyglądają, patrzcie na to. To tak wygląda fajnie wszystko. Te teksturpaki, dobra. To tak. Co nam się przyda do endu? Gdzie jest skrzynka z jedzeniem tak w ogóle? Nie mam? A to jest... No dobra, tutaj. Perły teraz. Weźmiemy sobie 16. Tu mamy normalnie itemy. Łuk, wszystko jest. Ale bym łopatę zrobił jakby nową. Bo ta już jest na wyczerpaniu, a się pewnie przyda. Dobra. Pyk, a teraz to połączymy. Już zrobimy tak. 8. Tak. O Boże, jak ja mam tego dużo! A to pewnie przez ten grabież. A pyk. Wszystkie od razu przerobimy i dobra. Co to jest? Totem się nie przyda, to się nie przyda. Uderzenie mam, uderzenie, dobra. To idziemy do naszych skrzynek. I tu będziemy odkładać. To odłożymy. Coś jeszcze. Dużo budulca. Dużo budulca. O Boże, nie aż tak. Może tyle, albo nie. Bo nie. W sumie bym wtedy od razu po elytrę poszedł. To może byśmy jeszcze zajęli się fajerwerkami. Wezmę proch. Się też przyda, żeby zrobić fajerwerki. Boże, ja tak dawno tu nie grałem. Boże, tylko 37. Ojejku. No dobra. Ale widzowie, ja się tak cieszę. Co to jest? Ten pies jest taki słodki, patrzcie na niego. Różne kolory oczu ma. Nie wiem, fajnie, że poszperałem. Jeszcze tory są, wszystko jest 3D po prostu. No, najmniej się cieszę z tych liści, bo wyglądają realistycznie, ale no mogły... O. Aha. Ale mogłyby bardziej wyglądać. Ale nie znalazłem lepszych. Wow, ale ta trzcina wygląda. Dopiero teraz to zauważyłem. Dobra.
Piszcie, widzowie, też bardzo dużo w komentarzach, na przykład piszcie swoje niki, bo wybieram osoby, żeby zrobić cała ekipa koronowanie, bo my się to już tak teraz nazywamy, versus na przykład 10, nie wiem, 12 łowców. Że my przechodzimy Minecrafta, mamy, każdy ma po 5 żyć i jeżeli jedna osoba z ekipy przejdzie Minecrafta, to wygrywamy. No coś takiego. Dobra, tyle wystarczy w sumie. Dobra. Odkładamy to. Papier sobie wezmę. Dobra. Co jeszcze może się nam, widzowie, przydać? Znaczy, widzowie, chodzi mi o to, żebyście pisali w komentarzach swoje niki, żebym wiedział, jak się nazywacie, żebym mógł was pododawać. Dobra, i bym wziął, nie wiem, tak z 5. No, z 5, tak. 5 to jest 9, no to weźmiemy 4, nie, 5 bloków. Pyk, pyk. Resztę odłożymy. Jeszcze takich 5 refili. Dobra. Byśmy może w sumie, widzowie, rajda zrobili. Bo chyba w 9. odcinku? Tak, w 9. Miałem zrobić rajda. Ja to już nagrywałem. Ale okazało się, że właśnie nie nagrywałem. I widzicie to? Wszystko jest pokazane. Na przykład strzelę teraz w... No i nic. Dobra. To może rajda zrobimy, jak jesteśmy przygotowani, to w sumie to możemy zrobić tego rajda. Dobra, widzowie, pijemy potkę. Omen, to weźmiemy... Kurde, piątkę! Nie, dobra, jedyneczkę weźmiemy. Pyk, pięknie. Dobra, i lecimy. Dobra. Dobra. Nawet się zacznie za tyle, dobra. I dobra, to może sobie wezmę z dwa jabłka złote, wypiję, bo to nigdy nie wiadomo, czy coś się złego stanie. Dobra. Szybko, szybko. 1, 2. Pyk. Dobra, rozpoczyna się najazd. Dobra, wygramy go, to będą jakieś totemy.
Da. Gdzie oni będą nadchodzić? Skąd jakby? Tu widzę. A nie, to nie toper. Słyszę jakby chyba, że tutaj. No wejdę na tą górkę, bo za tą górką może są. Ale to się przyda, że będę wiedział, ile oni HP mają, matko. Dobra. Gdzie wy jesteście? Gdzie oni są? Boże, coś mi nie idzie. Gdzie oni są? Co jest? O, tu jest! No, siemano. Dawaj emeraldy. Dobra. Ty jeszcze jesteś? Jeszcze jeden. No i gdzie on jest? To jest najgorsze właśnie w tych najazdach, że oni uciekają. No. Gdzie on jest? O, tu jesteś. Dobra. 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 Gdzie wy teraz będziecie? Ale tu ładnie wszystko wygląda, ja nie mogę. Tam są. Dobra, lecimy. O Boże. Tu jesteś. Dobra, lecimy po ciebie. Dobra, jest. Myślałem, że trudniej będzie trochę, wiecie, widzowie. No, czego ty chcesz? No, jeszcze jeden.
Jeszcze ty. No gdzie on jest, jeju? Tam jest. No chcę się dostać do tych villagerów. Dobra. Dobra, pójdę spać, żeby przestały mnie te nocne moby niszczyć. Siema, piesek. Dobra, idziemy spać. Dobra. Tam chyba usłyszałem, że będą. O! O! Dobra, lecimy, wiedźma. No. Dobra, dobra. Chyba nam się nie przydadzą te złote jabłka. Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Biegają, ja nie wiem. A, tam jest. Proszę, żeby to była ostatnia fala. Dobra, koniec. No, jeszcze nie. Jeszcze nie koniec. No tak. Dobra, jeszcze sobie naleję wody do butelki. Boże, jak to ładnie wygląda. Dobra, lecimy. No, a jaki my mamy? 109. No, gdzie on jest? Tutaj. Uuu, dobra. Dobra. Bum, bum. No te duszki, Jezus Maria. W mojej topce nie najgorszych mobów, jakby najbardziej wkurzających to jest właśnie ten. No gościu, Jezus Maria.
Dobra, lecimy. Triple. Robimy triple. Kill. Boom. Oj! Dobra. To jest najcięższa fala na razie. O, kot. Boom. Boom. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Kurde, kurde, spokojnie. Dobra. Dobra. Lecimy. Jeszcze została wiedźma. Ten przywoływacz i ten typ z siekierą. Boże, ile wy zadajecie, małe. Oj, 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 oj. Boże, jedno serce. Nie, nie. Manhunt. Korona versus Vex. Dobra. Ja nie mogę. Stracił mój 40 level. Dobra, lecimy tam. Dokończyć tego rajda. Dobra, będziemy z siekiery strzelać. A dlaczego on tak biegnie? Coś ma ze sobą? Dobra, nie ma go. Jeszcze ta wiedźma została, dobra. No co, no co? Bum. No! Jeszcze? A, Boże, przecież ja miałem totem. Dobra, wywalmy ten cały śmietnik niepotrzebny. Boże, ile ja zmarnowałem strzał. Dobra.
Bum. No. A trzeba ich szybko zabić po prostu. Dobra, szybko. No, dlaczego oni się tak rozbiegają? A, bo ja mam slownessa. Dobra. Dobra, jeszcze dwóch. Tu jest jeden i jeden w wodzie. Zostaw ich. Dobra. No dawaj. I ostatni hit. I proszę, żeby to był już koniec. Bum. No Boże, mi się już nie chce. Spokojnie, spokojnie. Wow, co to? O Boże, trzeba zakryć. Dobra, jeszcze dzień. Dobra, szybko robimy to. Tylko to już niech będzie ostatnie. O Boże! Ojojoj, chłopie! No co jest do cholery? Dobra, rozwalony to już mamy łatwiej. No dawaj, dawaj.
No dawaj. Dobra, nie macie. Lecimy po was. A ty co się kręcisz? O kurde, ile was tu jest. Ile wy zadajecie? Jezus Maria. Okej, no i dawaj. No weksik, dawaj weksik. Bum. Dobra, nie macie. Szybkie jedzenie. Dobra, dawaj mi same szmaragd. Dobra. I koniec, tak? Koniec. Tak. No, widzicie? Trzeba było się tak martwić. Dobra. Kto to? A pigmenik. A ty co? Z łopaty. Dobra. W sumie poczekajcie. Pyk, mamy strzałę. Dobra, trzeba wszystko poodkładać na miejsce. No bo w sumie wezmę sobie trochę strzał. Trochę tego, tu odłożę. To. Pyk. Siodło. Dobra, to. A, pada. Pyk, pyk, pyk. Dobra, pyk. No dobra. Prześpimy się jeszcze. Idziemy spać. Dobra. Dobra, widzowie. W tym odcinku to na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Dajcie oczywiście lajka i suba. I co? Ja żegnam się z wami w tym odcinku i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z przygody w Minecraft, przygody ze Stanleykiem Gaming i nie tylko. Wpadajcie oczywiście na Manhunty i co? Pa, pa!